Kolego Bartku, jeśli tak się mogę do Ciebie zwrócić. Podejrzewam, że porównałeś Krakena do jakiegoś kołowrotka ze średniej półki cenowej, bo pewnie takimi łowisz, a jednak trzeba pamiętać, że ten kołowrotek przy najmniejszym rozmiarze kosztuje tylko 119 zł i należałoby go porównywać do kołowrotków właśnie w takim zakresie cenowym. I wtedy on naprawdę wypada bardzo dobrze. No wiem mniej więcej, o czym mówię, bo parę sezonów temu omawiałem takie kołowrotki droższe trochę, po 200-250 zł i Kraken naprawdę tutaj wypada bardzo fajnie. Następna rzecz to jest zastosowanie takiego kołowrotka. Takim kołowrotkiem mówimy pstrągi, okonie, klenie, jeśli chodzi na spinning, szczupaki, ale na lekko. Tu wiadomo, że nie założymy nawet do 4000 jerków po kilkadziesiąt gramów albo jakichś wielkich gum, no bo zaczniemy taki tani sprzęcik. Jeśli chciałbyś coś turbo mocnego ogólnie do zarzynania, nawet do łowienia sumów, to jest jeszcze Krakenik T300 w multiku. No i tutaj już możemy się pobawić. Tylko kosztuje troszkę więcej, bo 270 parę złotych, ale uważam, że jak na start to jest bardzo fajna rzecz. Pozdrawiam.